Siemanko, ja jestem Xavi, a ze mną jest...
Xavi. Siemano wszystkim.
No i dzisiaj się witamy w Dragon Nestie. No. I gramy znowu z samymi klasami co wtedy, nie?
Okej. No. Dziesiątka?
No. I wszystkie są zajęte, kurde. Dużo ludzi zaczęło grać. <laughs>
Ja na dziesiątce, nie?
No, spoko, spoko, spoko. I dzisiaj sobie zrobimy jakąś kolejną misję.
No, jak zawsze. Okej, ja już jestem.
W lochach już byliśmy. To nie będzie
O, widzę cię. A nie, nie, to nie to.
Dobra, gdzie ty jesteś?
O, widzę cię, jesteś przede mną.
O. A czemu tylko te masz podrzuca?
Okej. Chodź.
Dobra, to idziemy. <clears throat> Dobra, gdzie mamy iść teraz? Ja muszę pogadać z tą babą.
Ja też.
Please save Rose.
Quest.
Który ten?
Bye-bye.
Okej, już pogadałem. Idziemy. Hard poziom weź, nie?
Czekaj, ja mam jeszcze tutaj jakieś questy.
Aha. Ja już...
Do kowala.
A nie, ja też mam. Czekaj. Też mam questy u Kowala.
Great weather to work, eh?
No, spoko. Aha, tu mam jakiś łuk do wybrania. Wow, fajne. Ej, kilka łuków.
Ja też?
Masakra.
A ja mam jakiś młotek, miecz albo topór.
A ja właśnie jakieś kusze i w ogóle takie tam.
Ja chyba sobie młot wezmę.
Ja kuszę.
Młot.
No, ja biorę kuszę.
Okej.
This fire shall burn as long as I
Co to już dostałem?
Ja też muszę sprawdzić.
breathe.
Ej, dostałem już to. O, fajnie.
Ja też, czekaj.
Nieźle.
Aha, no i ja muszę sobie go włożyć. Okej, już mam włożonego. Fajnie. Pokaż ten łuk. Ale fajny.
To jest kusza.
A kusza, sorry. Chodź, idziemy. Patrz mój młotek.
Na to poważnie. Moja kusza tak dziwnie wygląda.
Tak.
Nie wiem, tak jakoś dziwnie.
Bum. Bum. Ty wszystko ci ciśnij.
Okej.
Hard, nie? Poziom.
Mhm. No, spoko, spoko.
Dobra, ja już być tu.
Ta gra jest idealna do nagrywania moim zdaniem, bo nie ma wszędzie takich ludzi, wiesz, i tutaj sam jesteś, wiesz.
No, lagów w ogóle, nie?
Tutaj idziemy.
Aha.
Okej, jestem.
Tutaj. Czekaj chwilę.
Wybierz harder, harder.
Tutaj mamy jednego questa, tutaj mamy też jednego questa. Czekaj, te robimy, okej. Tutaj dostaniemy jakiś przedmiot i tam, czy tam.
No widzę właśnie.
No i dobra, lecimy z koksem.
Okej, pada deszcz? Wow.
O, tutaj jakieś
Wow.
Batmany, Batmany.
No ten mod jest dobry.
No, kusza też może.
Tak, dostałem, ale się goście nawalają.
Ale ja tu mam jakieś tarcze czy coś tam. To można rozwalić to.
Tak. Łuk. Spoko.
Tutaj chyba szaman będzie, ale pewien nie jestem. No, jest szaman.
Tak, tak.
Dawaj szamana, szamana bierzemy, bo on może przyzywać w ogóle jakichś typków.
A szamana mówisz?
Już. No, szamana.
Ja to tutaj młot
Bierzesz kogoś tak. O fuck, fuck, fuck. Fucking bitchin. No, spoko. No, tutaj wziąłem sobie.
Tak.
O, jakiś cały shield mam. Czy mi się wydaje, czy oni się zbagowali?
Zbagowali.
Lol. A portal mamy zamknięty. Dobra, ten jest żywy jeszcze. To można.
Już ten już nie żyje. To tutaj się zbagował chyba.
No ja... Ej, portal mamy otwarty, okej.
Okej. Okej.
No, to są dwóch, okej, spoko. Czy tego nie rozwalać tego? O, silver, ale silver.
Okay. Goście nawala. Wow, ale ten młot ma uderzenie. Masakra. Patrz to.
No, ja tam zrobiła. Kaska.
Mam go!
Jeszcze ktoś został?
Tutaj ten gościu mnie sobie dał. Chodź tu, ja ci dam.
Gdzie? Już go nie ma.
Kopa.
O, okej.
Fajnie, jasno się robi.
Dobra, wiem. Dobra, tu jest jakiś szaman znowu.
O, widzę, widzę. Najpierw tych trzeba załatwić. To.
No nie właśnie szamana, bo szaman przyzywa. Szaman przyzywa. To trzeba zobaczyć, tylko trzeba się zdjąć. Okej, jeden meczka. Bez pośpiechu. I szamana nie ma. Aha, czyli
O.
nie ma ściąg.
Chodź tu mały. Jakiś ten zdobyłem.
Czekaj, ja zdobyłem jakieś Old Headball, albo nie.
Korką.
Dobra, ja to mógł założyć, a pierścionki można mieć kilka.
A ja? Aha.
Ale czekaj, no właśnie, ja tutaj te medaczy.
Wow. Ja mam jakiś płaszczyk czy coś. Czekaj. A nie, czekaj, to nie jest to.
Ja mam coś dla ciebie, masz, czekaj.
O, to jest chyba lepsze. To jakieś mieczy.
Dalej, no dalej, kurde, przyjmij to tak, bo ci nie dam zaraz, sobie sprzedam.
A. Okej. Co to? Aha, na 10. level, dobra.
To chyba będzie już ostatnie, ale nie jestem pewien. Dobra.
Już jest 9 minut, nie?
To spokojnie, to jest chyba ostatnie już, to sobie coś porobimy jeszcze.
No.
Dobra, to jest szaman już taki potężniejszy.
Tylko wow.
Też się ode mnie. On ma 2 HP, nie? To tak mówię. Hop, hop. Przez kopniaka mu.
Jo, fuck. Jak dostał? Spowolnienie tempo.
No a.
Jak dostaję z kamienia. Coś jakiś worek wyleciał.
O, 20.
Jakiś worek. Mięsko.
No kurde. Nie mogę zrobić mana, bo...
Dobra.
Okay. No.
No.
To będzie jakaś scenka.
No. Ze mną. <laughs>
Ze mną.
O. Nie.
O! Zginiesz marnie. Tydydyn.
Oj.
Ups.
Please save Rose.
Żyjesz, chłoptasiu?
You have to promise me.
Spoko.
A jakie to smutne.
Dobra.
Okej, dobra. Co mamy zrobić? Wyjść z tego? A nie, pogadać z kimś. Okej, dobra. Gdzie ten ktoś jest? Żebyście mi tu powiedzieli. W krzakach leży. No nie, gdzie on jest, kurde?
Tutaj gdzieś jest.
No tylko szukaj.
Gdzie ten gościu jest?
Ej, Crazy Duck! Crazy Duck jest mój. Zostaw, zostaw Crazy... Ej, mój jest Crazy Duck. No zostaw, no mój jest! No, debilu głupi, ty.
Akcepty. Nie wiem, o co chodzi też.
O co chodzi? Nie wiem, o co chodzi, więc tak.
Aha. Atak. Points.
O yeah, mamy skille. Skille mamy, ziom.
Też idziemy, ja wybiorę drugi sobie.
Do zrobienia. Ja zrobię ten.
To się będzie kryło.
No, to co zawsze Agata, ten krysztalny fragment.
O. Dobra.
I dobra, ja chcę zobaczyć, co jest w tej skrzynce.
Okej, skille.
Jest.
Okej. O, tak, tak.
Głosuję? Ja... Co jest drogie, dobra, może być.
Ja, okej. Umiejętność. Ja chcę zobaczyć. Ale fajne. Patrz, dziurę zrobiłem.
Skille są na K, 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 K. Magic Arrow, no dobra, no to się spróbuję tej Magic Arrow już.
Czekaj, ja jeszcze coś zobaczę.
Pin coś tam.
No, zobaczę, co to jest. Speed jakiś. Aha.
K, mam speeda na L. Aha.
Dobra, ja tam sobie wszystko maksuję, jak się da.
Jakiś miecz zdobyłem.
Dobra, ja mam nowy ja mam nowy ten. A, patrz, patrz, patrzaj, patrzaj.
Co? Patrzę. Patrzę.
Czekaj coś.
A, patrz, ja mam takie coś.
Aha, no to jest dobre, to jest normalnie super. Ekstra. Ej, dobra, ale my jeszcze musimy pogadać z tym kolesiem. Lol. Gdzie on jest?
No, poszukam go tu gdzieś może.
Ale chyba, że my mamy stąd wyjść po prostu.
Może, nie wiem.
No czekaj, zobaczy się. To wyjdę i zobaczymy.
Dobra, i ja mam
Ile nagrywamy?
14. Ja mam u Kowala coś.
Okej. U Kowala?
Great weather to work, eh?
Ja mam tego tylko. Ej, pojaw się. Halo, jestem.
Okej, rozumiem.
This fire shall burn as long as I breathe.
Okej.
No okej, coś tam dostałem, nie?
Aha, ja też mam od tego gościa.
Gdzie on jeszcze?
I ty masz jeszcze też u Kowala.
Hmm? What is it?
Tu jest od levela 9, okej. Coś dostałem niby, tak?
One day, the town will fight until peace is restored.
No, dobre, to biorę. Dostałem nową kuszę chyba, to jest ta nowa. O, nowa kusza.
Czekaj, ja jakiegoś Aha.
Ale to jest chyba najlepsze. Dobra, ja idę posprzedawać kilka rzeczy. I zaraz się pożegnamy, nie?
To ja, no ja też chcę to posprzedawać. A, to tam.
Posprzedawamy.
What glorious weather.
O, ja questa tego chcę sprzedać.
Czekaj.
Bye-bye.
Ups.
Please save Rose.
Źle sprzedałem.
Just let me know if you need anything.
Okej, to jest jeszcze dla mnie, dobre.
O.
Piąty poziom to już nie. Okej. Sprzedałem.
Co to jest w ogóle?
Mieczyk. O, jakieś rękawice nowe, czekaj, okularki.
No okej, ja już mam wszystko.
Okej, to ja sobie potem sprzedam, bo już... Okej, to się pożegnamy.
See you again.
Dawaj.
Czekaj. I to chodź koło kowala, tam się pożegnamy.
No dobra, jestem.
Great weather to work, eh?
To już?
This fire shall burn as long as I breathe.
No to usiądź sobie, jak umiesz.
Czekaj.
Dobra, kit. <laughs> Dobra, to subskrybujcie, komentujcie.
<laughs>
Na razie. Cześć.
No. No, siemanko.